Będzie, jak to nabyć nowe wzorce, bo jak my jesteśmy, jak ty byłaś, czy ty byłeś w toksycznej relacji wiele lat, albo jeszcze jesteś, to ty nie wiesz, jakie mogą być inne relacje, jak może być dobrze. Nie znasz tego uczucia, nigdy nie byłeś w takiej sytuacji. I to jest dosyć ważne, bo jak ty sobie nie wpoisz tych nowych wzorców, jak ich nie poczujesz, nie zobaczysz, nie zaobserwujesz w otoczeniu, no to nie wiesz, że może być inaczej, że jest dla ciebie coś innego możliwe, tak? Nie wiesz tego. A czemu mi się to wyłączyło? Bo ja chciałam sobie podglądać komentarze na TikToku. I już sobie robię, bo chciałam też o takie pytania i odpowiedzi zrobić. I już sobie otwieram, bo mi się tu zamknęło. O, tutaj, nowa relacja po rozwodzie, z tego filmu są fajne pytania. Jak to w ogóle uwierzyć i zobaczyć, że jest dla ciebie coś możliwe, tak? No, innego, lepszego. To jest szczególnie w sytuacji, gdy ty miałaś wiele takich trudnych relacji, destrukcyjnych. Jesteś zrażona po tych małżeństwach, po tych rozwodach, po tej walce, czy po tym narcystycznym partnerze tak bardzo, że się zamykasz na nową relację. Nie chcesz, wybierasz samotność, izolujesz się, tak? Bo tak zostałaś zraniona, że po prostu te próby, twoja podświadomość to blokuje, ponieważ tak bardzo cierpiała w tej relacji, czy w związku z konsekwencjami rozstania i tak dalej, przekraczania granic, że nie chce, tak? Jakby jest blokada, czyli czym jest ta blokada, żeby wejść w nową relację? To jest strach przed zaufaniem, lęk przed odrzuceniem, nieumiejętność stawiania granic, bo ty nie znasz też swoich potrzeb. Czyli żeby stworzyć dobrą relację, to potrzebujesz poznać swoje potrzeby, nauczyć się stawiania granic. Czyli u mnie zrobisz jakby duży krok do przodu, bo uzdrowisz to, co to blokuje. A ja ci daję wolną drogę do tego, żebyś się nauczył, nauczyła stawiania granic, zaspokajania własnych potrzeb, rozpoznawania tych potrzeb, tak? Ale bardzo ważnym elementem są też te nowe wzorce. Bo jak ty żyjesz latami w perspektywie ofiary, gdzie wszyscy twoi znajomi wokół, twoja rodzina tworzy toksyczne relacje.
gdzie jest przemoc, gdzie jest kłamstwo, gdzie są zdrady, to ty nie wiesz, że jest dla ciebie możliwe, że ty możesz żyć inaczej. I bardzo ważne jest, aby zacząć zauważać w otoczeniu, jak ty już jesteś po procesach, czy to u mnie, czy u kogoś innego. Jak ty się oczyścisz ze swoich destrukcyjnych wzorców, to drugim bardzo ważnym krokiem jest, aby, patrzę, czy tu dobrze jest podłączony mikrofon, chyba tak. Aby zauważyć w swoim otoczeniu nowe wzorce. I teraz jak nie masz ich w otoczeniu zupełnie, jak jeszcze nie masz nowych znajomych, nie trafiłaś do odpowiednich tam, do innych ludzi, tylko trzymasz się tych starych, no to tych nowych wzorców nie dajesz sobie prawa, żeby je poznać, tak? Więc potrzebujesz wychodzić ze strefy komfortu i szukać nowych wzorców. A jeżeli nie widzisz ich w otoczeniu, no to potrzebujesz je zauważyć, nie wiem, z książek, z filmów, z mediów, z Facebooka. Chociaż to może nie być prawda, tak, co tam widzimy, bo dużo ludzi jakby odgrywa iluzję w social mediach. Natomiast potrzebujesz, żeby twoja podświadomość zobaczyła, że jest w ogóle możliwe na świecie, że ludzie są w dobrej, szanującej się relacji, w karmiącej, tak? Ja właśnie tworzę na ten temat e-booka, jak stworzyć taką karmiącą relację, co trzeba pokonać, z czym trzeba się zmierzyć, co trzeba w swoim życiu przezwyciężyć, żeby w końcu poczuć, że nie tylko relacja partnerska, ale że relacje z rodziną, relacje z dziećmi, z rodzeństwem, że one są fajne, że tam jest spokój, że tam jest przyjemność przebywania, że przyciąga się zupełnie nowych znajomych, tak? I zobaczcie, jakie są komentarze. Wolę być sama, tak? Jak piszecie po rozstaniu, tak? Bo temat jest nowa relacja po rozwodzie, takiego filmiku na TikToku. Takie są komentarze. Trzeci rok jestem sama, tak? Wolę być sama. Jak ktoś naprawdę u mnie po rozwodzie życie zmieniło się na lepsze. I to, co pani mówi, ale to dzięki ogromnej pracy nad sobą. No tak, bo ja powtarzam, jeżeli nie zmienicie wzorców, wzorców miłości, swoich przekonań, swoich nawyków myślowych, to kolejna relacja będzie taka sama, więc po rozstaniu, po toksycznym związku to jest idealny czas na to, żeby przepracować to, co ten związek jakby przyciągnęło tego toksycznego partnera. Jeżeli tego nie zrobisz, jeżeli nie przyjdziesz na terapię, nie zaczniesz nad sobą pracować, nie zobaczysz swojego wnętrza, to kolejna relacja będzie taka sama, nic tam nie będzie lepiej.
A kolejny partner przyciągnie cię na twój niezaspokojony brak, którego jesteś bardzo wygłodzona. O, komentarz. A jeśli to tylko partnera wina, czyli rozstanie, jak na przykład przerzucasz winę za rozstanie, czy za to, że się w relacji nie układa na partnera, to też jesteś w perspektywie ofiary. Nie chcąc wziąć odpowiedzialności na siebie, to też nie jest okej, bo partnerzy są zawsze siebie warci. Nie ma winy po jednej stronie, tak? Prawda jest po obydwu stronach. O, i takie komentarze, że kobiety, że mąż odszedł do innej, że zdradził, znalazł sobie kobietę, będąc w związku ze mną i odszedł bez słowa i tak szkoda dzieci, nasze dzieci bardzo cierpią. A córka wylądowała u psychologa. No i to już o tym kiedyś mówiłam, że przerzucamy winę na dzieci, te ciężary, dzieci wysyłacie do psychologów, a sami nic ze sobą nie robicie, tylko tkwisz w perspektywie ofiary i się użalasz nad sobą, że cię mąż zdradził czy zostawił. I ciebie z dzieckiem zostawił. To jest perspektywa ofiary. To nic, to znaczy tylko, że cierpisz i zatruwasz życie innym wokół, tak? A nie bierzesz odpowiedzialności też za ten swój kawałek w tej relacji. Więc może nie wiesz, że może być inaczej, dlatego że twoje koleżanki wszystkie są w podobnej sytuacji i ty, przypominam, że jesteś tym, jesteś taka, jesteś taki jak 5 osób z twojego najbliższego otoczenia, z którymi się codziennie widujesz, codziennie rozmawiasz, czy często bardzo. Więc to jesteś taki na przykład jak twoi ludzie z pracy, z którymi siedzisz w pokoju. Jesteś taki <clears throat> jak twój najbliższy kolega czy koleżanka, z którym codziennie rozmawiasz. Bo jakby te wzorce jesteście w świadomości zbiorowej swojej i wasze jakby myślenie jest podobne. I żeby zmienić, żeby wyjść z perspektywy ofiary, żeby stworzyć dobrą relację, to ty potrzebujesz zmienić towarzystwo. A najlepiej to jest wtedy dać sobie czas i być w samotności. No ale co jest przecież? Lęk przed samotnością. I skończysz i będziesz się użalać, że no tak, bo tu koleżanka mnie zdradziła, albo mi coś dogadała i mnie zraniła, to ja już się do niej nie będę odzywać, ale masz 5 innych. Uciekasz. I nie pozwalasz sobie być na tą samotność, na to samo poznanie, Tylko uciekasz z lęku przed samotnością i również z lęku przed samotnością wchodzicie w relacje. I to też nie ma szansy w ogóle przetrwania, jak jest lęk przed samotnością. A znowu w drugą stronę lęk przed zranieniem, przed zdradą w relacji, przed powtarzaniem znowu toksycznych relacji blokuje Was na wejście w ogóle w nową relację. Tak? Ja będę robiła webinary dla singielek, dla samotnych kobiet, które boją się wejść w relacje. Kursy, jeszcze trochę. Jeszcze proszę o trochę cierpliwości, bo już mi się tyle rzeczy układa w głowie. Więc najważniejsze to jest, żeby wziąć odpowiedzialność za siebie. Tak? Nie przerzucać jej na partnera, że on to jest taki owaki, a ty to jesteś cudowna. Jeszcze chciałam tutaj aha, bo jest Dzień Ojca niedługo i w ogóle jeszcze to są teraz ostatnie dni, żebyście sobie pozwolili na konsultację ze mną z rabatem, bo jeszcze do czwartku. W czwartku w ogóle, w czwartek w noc Kupały, 20 czerwca, jest pod Poznaniem wydarzenie. Ja tam prowadzę warsztat. Będę robiła taki warsztat, jak rozmawiać ze swoją podświadomością i wewnętrzną podróż, podczas której będziecie mogli odblokować sobie to, co blokuje Wam jakieś marzenie, jakiś cel, którego nie możecie zrealizować. Także jak ktoś mieszka nieopodal, to bardzo serdecznie zapraszam, bo to wydarzenie jest bezpłatne. Pod Poznaniem, tam parę kilometrów. Nie wiem dokładnie, gdzie to jest, ale mogę podlinkować to wydarzenie. Oprócz mnie tam będzie dużo innych osób, będą tańce, będą ogniska, będą różne warsztaty. Natomiast jest jeszcze temat z ojcowską raną, tak? Do końca czerwca program Ojcowska Rana jest z rabatem dużym też. To są 3 spotkania po 2 godziny, gdzie możesz sobie uzdrowić energię do ojca, wzorce z ojcem i tak dalej. Więc zerknij sobie pod tym filmem, bo no to jest duża wartość, tak, tego programu z takim rabatem szczególnie, tak? Natomiast tak jak mówiłam, co Ciebie blokuje przed przyjściem do mnie? Przed opór, tak? Opór, ego, czyli poprzednie 2 filmy na żywo. Sobie zobacz. O oporze i perspektywie ofiary. Tam jest wyjaśnione, co Cię blokuje, żeby uzdrowić swoje życie. Bo zobacz, jaka jest wartość tego, że Ty puścisz cały ból z całego dzieciństwa do rodzica, do jednego, do drugiego. Jaka jest wartość tego, że poprawią się Twoje relacje, że odzyskasz kontakt ze swoim dzieckiem? Ile to jest warte? To jest warte Tylko tego, że ty podejmujesz decyzję, że chcesz to zrobić, a reszta już się sama ułoży, znajdą się pieniądze, znajdziesz czas. Bo czasem macie wymówkę, nie, bo ja pracuję, ja o 16, czy o 10, czy o 13 nie mam czasu. Jeżeli komuś zależy, to znajduje czas na uzdrowienie swojego życia. Jeżeli ktoś jest gotowy, a kto chce kolejne 10 lat siedzieć w perspektywie ofiary i w tym bólu i nie spać po nocach i mieć dolegliwości, to proszę bardzo, przecież możesz, nikt cię do tego nie zmusi. Ale ja tobie daję możliwość, tak, że możesz uzdrowić swoje życie w 2-3 miesiące. Jeżeli już masz grube traumy, to naprawdę jest to, no to trzeba z 10 sesji, tak? Więc to potrwa gdzieś maksymalnie 3 miesiące, ale zazwyczaj na 6 spotkaniach już ty możesz puścić to, co trudne. A jak chcesz uzdrowić tylko jednego rodzica, albo mamę, albo tatę, to przyjdź na 3 spotkania, tak? Ale to nie jest dokończona terapia, to jest jakby kawałek tylko, tak? Więc zapraszam serdecznie. Mam komentarz. Ja oglądam panią co dzień. Chciałabym mieć blisko siebie taką osobę. Słuchajcie, ja mam 46 lat. Ja dobre relacje z ludźmi to zaczęłam budować dopiero kilka lat temu. Wcześniej miałam same niefajne. To, że miałam jakieś koleżanki, jakichś znajomych, to były iluzje. To mnie nigdy nie satysfakcjonowało do końca. Ja nie mogłam być sobą. Ja naprawdę i z rodzicami nie miałam żadnej relacji. To były takie tylko no, w niedzielę na obiad i pogadanie, co słychać i koniec. A ja dopiero od niedawna czuję, że jest ten przepływ miłości, że czuję wsparcie, czuję akceptację. No i tworzę piękną relację z mężczyzną, tak? Od jakiegoś czasu. I tu dopiero mogę powiedzieć, że to jest budowanie na prawdzie, na akceptacji, na wzajemnym wspieraniu siebie. Ale to nie jest też tak, że wchodzisz czysta, czysty od razu, przygotowany do tej relacji. Jak wchodzisz w relację, szczególnie po terapii, to jest właśnie tak, że to wszystko, co jest jeszcze niedoczyszczone albo potrzebuje konfrontacji, testu, sprawdzianu duszy, to wszystko wychodzi. I teraz jest bardzo ważne, czy ty zaakceptujesz, że ktoś ma coś jeszcze do zrobienia, że ktoś jeszcze uruchomi się jakimś triggerem, że ktoś się na ciebie obrazi, krzyknie i tak dalej.
Ale im więcej się zrobi wspólnie procesów i wyjdzie się z tych trudnych, powybacza sobie, poakceptuje, da sobie obecność do słuchania, to to bardzo zbliża. I z każdym dniem jest wtedy lepiej, tak? Ale to też nie jest tak, bo są też dziewczyny, nawet wśród moich koleżanek, które boją się zacząć, które od razu skreślają tych kandydatów za to, że kandydat nie zadzwoni na czas, ten absztyfikant, <laughs> że tak powiem, na partnera, tak? Jak się umawiacie na randki, czy to tam z Tindera, czy z sympatii, czy poznacie kogoś, nieważne w sumie, no chcecie się umówić na randkę, tak? No i na przykład rozmawia się przez telefon parę dni, no i potem ma dojść do spotkania. I na przykład jedna strona zawali, albo nie zadzwoni, albo nie przyjdzie na czas i ta druga strona z lęku, że się powtórzy znowu jakiś schemat, od razu blokuje tą osobę, albo już nie chce się kontaktować. Jakby przekreślając sobie szansę, bo tylko akceptując na początku takie rzeczy, możesz zaobserwować, co będzie dalej. Bo ty nie wiesz, co ta osoba, nie znasz jej, co ją spotkało w życiu, czy co ją spotkało w tym dniu od rana, że ona na przykład nie zadzwoniła na umówione spotkanie, czy się spóźniła. Nie możesz tego wiedzieć, bo się nie znacie, tak? Więc dawajcie szansę tym kandydatom, bo nikt od początku nie jest czysty i zawsze są na początku takie lekcje duszy, takie sprawdziany. I kiedy się zaczyna dobra relacja? Kiedy przyjdzie ci ten właściwy partner? Kiedy ty zaakceptujesz tych poprzednich. Kiedy zaakceptujesz wstyd, kiedy zaczniesz przeżywać, że tu się wstydziłaś, że tu nie akceptowałaś, że jest różnica wieku i nagle trafia ci się ktoś jako sprawdzenie, czy ty zaakceptujesz kogoś, kto jest na przykład od ciebie 10 lat młodszy. I wejdziesz z nim na chwilę w relację koleżeńską, przyjacielską, być może intymną, ale dla twojej duszy to jest informacja, że ty akceptujesz różnicę wieku, różnicę finansową, jak jest ogromna przepaść, że ty akceptujesz, że ktoś może na przykład nie ubrać się tak, jak ty oczekujesz, że może ci narobić jakiegoś obciachu, że ciebie to nie dotknie personalnie, tylko dasz akceptację, że ludzie czasem mogą być jakimiś tam po swojemu, mogą zawalić, mogą popełnić błąd. Bo tylko wtedy, jak zaczniesz akceptować, to dusza ci przyśle partnera, na którego ty czekasz. Ale ty nie możesz odrzucać wszystkich o byle co. Tak? Jeżeli odrzucasz, to jest lęk przed odrzuceniem, czyli ty wolisz odrzucić pierwsza, niż być potem odrzucona, czyli boisz się, że ktoś cię nie zaakceptuje takiej, jaka jesteś. Boisz się, że się powtórzy toksyczny schemat. Jak miałeś 10 toksycznych relacji, to już jakby tracisz nadzieję, że ta 11 może być lepsza. Ale może być. Ja jestem przykładem i też obserwuję w swoim otoczeniu, że to wszystko zależy od zmiany tych kodów, tak? I też mam w swoim otoczeniu przykłady i wśród klientów, że jeżeli osoba jedna pracuje terapeutycznie nad sobą, uzdrawia te swoje traumy, wzorce, to potem się relacja często zmienia. Partner przestaje, no to tak jak z rodzicami. Zobacz, jak uzdrowisz toksyczną energię do rodzica, to nagle rodzic jest w stanie się do ciebie zbliżyć. Nie patrzy na ciebie złowrogo. Ty mu dasz obecność, to on ci da obecność. Przecież to wszystko są lustra. Jeżeli ty zaczniesz teraz dawać innym to, czego ty chcesz, to stworzysz tą dobrą relację również, tak? Tylko ty najpierw potrzebujesz dać i potrzebujesz nauczyć się tej akceptacji, że ktoś się może spóźnić, że ktoś może narobić ci obciachu, że ktoś może nie mieć na przykład pieniędzy, bo faktycznie zapomniał tego portfela i ty potrzebujesz zapłacić za tego kogoś i to nie jest wcale żaden wstyd, bo tak się może po prostu zdarzyć. I to jest dla ciebie lekcja, tak? Może powiem trochę o tych randkach niedługo, <laughs> bo ja też wiele lat spędziłam na tych portalach randkowych. Może taki webinar stworzę, bo to jest też błędne koło, tak? I jak nie uzdrowimy tego lęku przed odrzuceniem, lęku przed samotnością, lęku przed relacją, przed zaufaniem, no to cały czas będą te same schematy. Kółko będzie cały czas to samo. Każda relacja się podobnie będzie kończyła. Potrwa kilka miesięcy i wyjdzie ta prawda, jak się boisz odkryć, boisz się swojej autentyczności. Jak ty nie jesteś autentyczna, to również przyciągniesz nieautentycznego partnera. I będziecie do tej swojej prawdy oglądać siebie przez parę miesięcy. Jak zobaczycie siebie w prawdzie, to stwierdzicie, że nie możecie razem być, tak? Więc trzeba od razu kawę na ławę wykładać, od razu pokazywać, jakim się jest, tak? Bo wtedy dopiero można stworzyć coś dobrego, coś trwałego. Jak ty będziesz udawać, to partner też będzie udawał. Przyciągniesz dokładnie takiego samego, jak ty jesteś. Czyli jeżeli chcesz dobrego partnera, ja piszę e-booka na ten temat i jak go stworzę, to go podlinkuję pod tym filmem <laughs> do pobrania.
Że trzeba wykonać mnóstwo procesów, żeby pouzdrawiać te wzorce, ale też wiedzieć, kogo się chce. A żeby wiedzieć, kogo się chce, kim ma być ta osoba, kogo ty potrzebujesz, kogo ty pragniesz, to ty musisz poznać siebie, jaka ty jesteś. Jaka ty jesteś, czego ty pragniesz dla siebie, czy potrafisz zaspokajać swoje potrzeby. Dopiero potem, jak ty staniesz się taką osobą, jakiej ty szukasz, dopiero przyciągniesz partnera takiego, jakiego chcesz. A jak ty nie chcesz zobaczyć w sobie cienia narcystycznego od swojego rodzica i myślisz, że masz uzdrowioną matczyną ranę, ale cały czas przyciągasz narcystycznych partnerów, to znaczy, że coś jest niedoczyszczone. To jest informacja dla ciebie, że ty w sobie masz nadal cień narcystyczny i musisz ten cień zobaczyć. I wtedy jak go uzdrowisz, zaczniesz być inną osobą, to wtedy przyciągniesz partnera, który też już jest uzdrowiony z tego narcyzmu, z tego cienia. A jeżeli ty nie jesteś, no to przyciągniesz tą samą energią tego narcyza znowu, tak? Póki no nie uzdrowisz w sobie energii. I to jest tyle w tym temacie. I gdzie szukać tych wzorców? No zmieniać tych znajomych, nie trzymać się starych. I uwaga, nie trzymać się rodziców, bo masz 30, 40, 50 lat, a cały czas jeździsz do rodziców i słuchasz, co oni tam ci mówią do ucha, czy co komentują, zamiast szukać nowego towarzystwa. Jeżeli jeździsz zbyt często do rodziców i rozmawiasz codziennie i słuchasz wtrącania się w twoje życie, to też nie poznasz nowych znajomych, nie będziesz mieć nowych wzorców. Ty potrzebujesz wyjść ze strefy komfortu. Puścić tego tatusia, co masz z nim kompleks Edypa, czy mamusię, tak? Puścić już, bo ty już jesteś dorosła i nie musisz się ich słuchać. Możesz zmieniać pracę, otoczenie, partnerów, możesz się rozwodzić, możesz się schodzić po rozwodzie i tak dalej. Wszystko możesz. Bez względu na to, co mówią rodzice, ale no jak ty częsty masz z nimi kontakt, no to masz strach, wstyd przed oceną, przed krytyką, przed porównaniem, to co oni powiedzą, tak? I się sugerujesz tym. I potem masz z tyłu głowy, no ciekawe, co by moja mama o tym powiedziała. Na pewno powie, że to zły wybór z tym partnerem. A co będzie, jak będzie miała rację? No to się sprawdzi jej scenariusz, no to ja muszę się słuchać mamy, bo dopiero jak ona zaakceptuje, to ja będę mieć tego partnera, tak? Więc kogo to chcesz dla siebie szukasz, czy dla mamy szukasz, tak? Bo też ostatnio się odkryło, tak, że mama ma rację, mama mówiła, nie wychodź za niego, a ja wyszłam i miałam złe małżeństwo, tak? I teraz się będę słuchać mamy. To też tak nie jest. Potrzebujecie się usamodzielnić.
Czyli uzdrowić wewnętrzne dziecko, które cały czas czeka, aż mama go pochwali, zaakceptuje, no zaakceptuje, tak? Bo to jest, nie będzie odrzucać, tylko go przyjmie, tylko przytuli. I cały czas jesteś w tym braku. Póki z tego braku nie wyjdziesz, no to też się nic za bardzo w twoim życiu nie zmieni, tak? Bo z braku można przyciągnąć tylko równie taką samą osobę, która też jest w braku. I będziecie sobie ten brak na chwilę zaspokajać, a jak sobie zaspokoicie ten brak, to się kończy relacja, bo nie ma intencji, żeby dalej trwała, tak? Czyli nie ma miłości, nie ma dobrych wzorców do budowania relacji. I pamiętaj, że ty masz wzorce po rodzicach. Jeżeli rodzic ciebie kochał pod warunkiem, to ty tak samo będziesz kochać pod warunkiem i nawet nie dojdzie do spotkania na randce, bo ty już odrzucisz tego, bo ty już stawiasz warunek, że on ma być punktualnie, że on ma zadzwonić o tej i o tej, jak nie zadzwoni, to go odetniesz i koniec. I tym samym przekreślasz sobie szansę na poznanie kogokolwiek, tak? Na konfrontację. Jest też lęk przed konfrontacją. Czyli wszystkie te lęki, wstydy i strachy potrzebujemy uzdrowić, rozbroić te toksyczne schematy. Dobrze, kochani, dziękuję za komentarze. Dorota by chciała mieć taką blisko siebie osobę. No to sobie trzeba zmanifestować. Tylko będę też robić na tym procesie, na nocy Kupały, pokazywać Wam, skąd idzie opór. Jak robicie afirmację, ja nagram. Jak będzie taka możliwość, to ja nagram ten proces, czy kawałek tego warsztatu i Wam tu udostępnię. A być może zrobię transmisję, jak tam będzie zasięg. Zobaczymy, bo to jest na świeżym powietrzu, gdzieś tam nad jakimiś stawami, w jakimś lesie, więc nie wiem, czy tam będzie zasięg. Ale pokażę Wam, dlaczego afirmacje nie działają. Dlaczego Ty sobie afirmujesz wymarzonego partnera i go nie masz. Czy afirmujesz sobie coś i co nie przychodzi do Ciebie. Poczujesz to w własnym ciele, ten opór przed tym. I póki tego oporu nie uzdrowisz, to nie przyciągniesz, nie zafirmujesz, nie spełni się, nie zmanifestuje się, tak? Więc bardzo